Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na zimową wycieczkę skiturową na Górę Wielka Czantoria. Zaczynam od kawki na górnej stacji narciarskiej Czantoria, a dlaczego właśnie tu rozpoczynam turę, to wyjaśnię później, bo ma to związek z moimi słabościami skiturowca pandemicznego i nie chcę na samym początku narazić się na krytykę. Jak na początek marca to warunki iście zimowe. Żadnych oznak zbliżającej się wiosny. Śnieg obficie sypie, ale gdzieś tam między chmurami przebijają się promyki słońca. Uzbrajam narty foki i wyruszam na wycieczkę na szczyt Wielkiej Czantorii. Na szczyt będę podchodził szlakiem czerwonym, który jest częścią głównego szlaku beskidzkiego, a także korelującą z nim ścieżką rycerską. Ścieżka rycerska powstała z legendy. Głosi ona, że kiedyś do drzwi ubogiego kowala Niedoby zapukał rycerz i poprosił o podkucie konia. W podzięce dostał starą podkowę, która w domu zamieniła się w złoto. Do dziś powtarzana jest legenda, że rycerze śpią w złotej komnacie we wnętrzu Czantorii, a stara końska podkowa przynosi szczęście. Wycieczka na Stożek, na której byłem jedynym turystą i...
Czantoria. I znowu czuję się tak, jakbym był tylko ja tutaj.
No tym razem spotkałem na szlaku kilka osób, ale naprawdę było ich niewiele. Nie chciałem nigdy poruszać w moich vlogach tematów związanych z polityką. Wręcz przeciwnie, wierzyłem w świat, gdzie różne miejsca, różne kultury łączą ludzi, a wszelka odmienność powoduje tylko zachwyt i podziw. Myliłem się. Mimo że mamy dwudziesty pierwszy wiek i krwawe doświadczenia cywilizacyjne za sobą, wciąż są ludzie, którzy innym ludziom urządzają piekło na ziemi. Całym sobą sprzeciwiam się temu i wierzę w cywilizowany świat, który powstrzyma to barbarzyństwo. A z nieba na ludzi będzie padał tylko deszcz lub śnieg, a nie pieprzone bomby przynoszące zniszczenie i śmierć.
No i dotarłem. Wieża widokowa na Czantorii Wielkiej.
Niestety widoków z tej wieży wam dzisiaj nie pokażę, gdyż wejście na nią jest zamknięte, a właściwie wszystko tutaj dzisiaj jest pozamykane. Ale za to
Tradycyjnie w tym roku jestem na głównym szlaku beskidzkim, na Wielkiej Czantorii. Stąd prowadzi szlak na Wielki Stożek, na którym już byłem w tym roku. Tu jesteśmy na szczycie, gdzie wieża, a na Stożek w tamtą stronę. Nie spodziewałem się takiej zimy dzisiaj. Przepięknie.
pozostaje mi znaleźć tutaj jakąś miejscówkę, tak żeby trochę odpocząć, napić się kawy, którą na szczęście mam ze sobą. O, i oto ta miejscówka. Oczywiście po czeskiej stronie. Jest sucho, można tu usiąść, rozłożyć rzeczy na stole, a przy okazji skorzystać z takich widoków. Po krótkim odpoczynku ruszyłem na spacer, aby porobić zdjęcia i ujęcia do tego vloga. Wiosny dzisiaj tutaj trudno jest się doszukać, ale być może ptaki wiedzą na ten temat coś więcej. Z ich radosnego zachowania wnioskuję, że być może wiosny nie widać, ale na pewno nadchodzi dużymi krokami. No, czeskiego piwa dzisiaj się nie napijemy. Ale za to czynny jest tutejszy termometr, który wskazuje: na szczęście nie ma dużego wiatru i taki mrozik jest całkiem przyjemny.
Minus sześć.
Granica.
Właśnie, granice. Kurczę, granice powinny być umowne.
Kawka wypita, zdjęcia porobione, więc czas przezbroić narty do zjazdu, czyli ściągnąć foki i przestawić wiązanie.
Niektórzy nawet ściągają foki do zdejmowania nart.
Niestety ja nie mam jeszcze takiej wprawy, ale być może przyjdzie to z czasem. No i najprzyjemniejszy moment skiturów, czyli zjazd. Początkowo planowałem zjechać na Poniwiec i wrócić z powrotem, ale ostatecznie zdecydowałem pojechać do Ustronia Polana, a dokładnie na górną stację kolejki stacji narciarskiej Czantoria. Zjeżdżam tą samą ścieżką, po której wchodziłem, bo na większy freeride nie ma tu możliwości. Raz, że jest tu gęsty las, a dwa, że wciąż jest za mało śniegu na taką zabawę, żeby była bezpieczna.
Myślę, że mogę już zdradzić, dlaczego moją wycieczkę skiturową zacząłem z tego miejsca. Niestety, moje tury muszę planować z dala od wyciągów narciarskich, gdyż są one źródłem mojej słabości. Po przybyciu na miejsce zastałem takie oto warunki na trasie narciarskiej. I po prostu nie miałem siły odmówić sobie tej przyjemności, aby nie poszusować w takich okolicznościach i przy tak małej liczbie narciarzy. Wycieczkę więc zacząłem od zjazdów po dwóch czynnych dzisiaj trasach. Warunki do zjeżdżania absolutnie doskonałe. Poza tym myślę, że łączenie różnych pasji może być tylko pozytywne i przynosi więcej różnych doznań.
sześćdziesiąt na godzinę.
Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam do subskrypcji kanału, bo to duży motywator, aby takie filmy robić i dzielić się nimi z innymi. Cześć!